Reakcja miedzi ze stężonym roztworem kwasu azotowego pięć. Do przeprowadzenia tego doświadczenia są potrzebne następujące odczynniki chemiczne: miedź, stężony roztwór kwasu azotowego pięć oraz szkło i sprzęt laboratoryjny, probówka, pipeta, ssawka gumowa, statyw z łapą metalową i pęseta. Zbadamy, czy miedź reaguje ze stężonym roztworem kwasu azotowego pięć. Do probówki wlewamy stężony roztwór kwasu azotowego pięć. Następnie dodajemy miedź i obserwujemy zachodzące zmiany. Miedź reaguje ze stężonym roztworem kwasu azotowego pięć. Widać gwałtowne pienienie się roztworu. Wydziela się gaz. Roztwór zmienia barwę na zielono-niebieską. W reakcji miedzi ze stężonym roztworem kwasu azotowego pięć powstaje trujący, brunatny gaz. Jest to tlenek azotu cztery. Oto zapis równania reakcji chemicznej. Produktami reakcji miedzi ze stężonym roztworem kwasu azotowego pięć są sól, azotan pięć miedzi dwa, tlenek azotu cztery i woda.